Jakim miejscem jest Miejska Biblioteka Publiczna dla mieszkańców Działdowa?
Miejska Biblioteka Publiczna w Działdowie jest miejscem otwartym dla wszystkich mieszkańców miasta Działdowa, jak i powiatu działdowskiego. Nasza oferta jest bardzo różnorodna, skierowana zarówno dla dzieci, dla dorosłych, dla młodzieży. I tak naprawdę Biblioteka w Działdowie to jest też miejsce spotkań różnych klubów. Działają tu dyskusyjne kluby książki, działa klub rękodzieła, klub malucha, organizujemy spotkania, też spotkania autorskie, nie tylko dla autorów takich jak Katarzyna Puzyńska, Marcin Kydryński czy Olga Rudnicka, ale również promujemy tutaj naszych lokalnych twórców, jak Elżbieta Zakrzewska, Piotr Kozikowski, Magdalena Cejman, Anna Barbara Żuraj-Struzik, no i wiele, wiele innych mogłabym tutaj wymieniać nieskończenie.
Dlaczego czytanie jest przykładem nowoczesnego patriotyzmu?
Patriotyzm nowoczesny ja osobiście rozumiem jako też promocję i czytanie tutaj naszych polskich dzieł, nie tylko tych słynnych, ale też takich współczesnych pisarzy. I na przykład w sobotę byliśmy na targach książki w Warszawie i mimo obecności tak znanej pisarki jak Charlotta Link, ona pisze wspaniałe kryminały, byli tam przedstawiciele naszej polskiej, że tak powiem, sceny całej tej literackiej, jak Katarzyna Bonda, i do niej była właśnie największa kolejka, Remigiusz Mróz, gdzie ludzie stali po 2-3 godziny, żeby zdobyć jego autograf. I tak naprawdę było mnóstwo wyśmienitych współczesnych autorów, zarówno dla dzieci, jak i dla młodzieży, dla dorosłych. I ta ilość tych wszystkich ludzi, którzy tam się przewinęli podczas tych warszawskich targów, to po prostu wskazuje na to, że czytelnictwo w Polsce wcale nie ma się tak źle, a wręcz ma się dobrze. I tak naprawdę odnotowaliśmy już od 2-3 lat, odnotowujemy, że mieszkańcy Działdowa i powiatu sięgają coraz częściej po polską literaturę. I oprócz książek Nurowskiej, czy Haliny Cygler, czy na przykład dla dzieci Grzegorza Kasdepke, Agnieszki Frączek, to czy też taka zwykłe kryminały jak Katarzyna Bonda, Kasia Puzyńska, to te książki nie stoją na półkach, one są ciągle wypożyczane.